Witajcie, ja jestem Katarzyna Nowak, a dzisiaj witam was w programie Nasz Nowy Rower. Dzisiaj przedstawiam wam rower pana Mistera. Zobaczycie, jak on jest w tragicznym stanie i podejmiemy decyzję, czy go wyremontujemy. Zapraszam.
Dobry człowieku.
Witajcie, tutaj jest rower jego.
Słuchaj, jest włożona nowa blacha dachówka ogólnie, niestety nie jest jeszcze odmalowany. Występują też problemy z jego przemieszczaniem się z uwagi na brak przedniego koła i amortyzatora, aczkolwiek myślę, że dobro T V N-u nie bezpiecznie, co jest bardzo zauważalne tutaj i pani pomoże.
Cześć, proszę pana, to jest w tragicznym stanie jeszcze. Naprawdę trzeba go wyremontować. Nie wiem, to będzie bardzo trudna decyzja, czy my podejmiemy taką decyzję, nie wiem. Ale postaramy się.
Kamerzysta?
Dobrze. Tak, po decyzji. Właśnie, no, tak fajnie misterze. To była trudna decyzja, ale wyremontujemy pana rower!
Dobry.
Dzień dobry, panie architekcie. Witam. Właśnie my podjęliśmy decyzję, co zrobimy z tym rowerem. Na pewno wpierdolimy tutaj nowego Suntour X C R trzydzieści dwa super amortyzator. Wpierdzielimy go tutaj, będzie ładny. Potem kupimy jeszcze w sklepie Mrówka super koło z super oponami Maxxis. Na pewno muszą być. Ładnie to zamontujemy i potem będzie fajnie.
No.
No.
No, no! Super.
Jeszcze trwają dalej. My montujemy stery. To tak miało być? Czy to na odwrót jakoś?
Nie wiem.
Nie wiem, powiedzmy. Nie wiem, nie wiem coś, dobra. To klient się zdenerwuje. Montujemy. Ale długa. Czekaj jeszcze. Kurde, sterów z góry nie zamontowałem. Dał nie głupi, kurde.
To połóż to.
Dał nie głupi.
O.
Czekaj, bo coś nie wchodzi. I to młotkiem bije. Naprawię to.
<laughs> Kurwa, ja to naprawię.
Dobra, czekaj, zamontuj to tu. Dobrze, teraz Państwu przedstawię, jak zmierzyć długość sterów, żeby nasz klient był zadowolony. Objeżdżamy śrubokrętem na hama, bo nie musi być ładnie. Ważne, żeby było. I żeby klient był zadowolony czasami. Chociaż zawsze to jest pierdolone, bo ja nie umiem nic robić, ale fachowcy zrobią to po mnie. Panie architekt! To się opierdala. <laughs> Nie możemy z czego Ale to Konradowi będzie w dupę.
Jak go chwycimy, żebyśmy się nie kłócili.
Dobra, e, dobra, wycinamy. Wycinania.
Ty nagrywasz? Dobrze, jeżeli już mamy ucięty amortyzator, to nakładamy dookoła. Są oliwka. Są oliwka Brazil. Znaczy tutaj jest oliwka Leosia. Tu jest oliwka Brazil. A więc tak, dobrze, jeżeli już mamy nałożony, bierzemy paluszek. Będziemy <laughs> smarować. <laughs> Dobrze, jeżeli już wysmarowaliśmy ładnie, musimy wyciąć paluszek i musimy w częściach, na pewno znajdziemy coś takiego w domu. Zawsze to jest i to się nigdy nie gubi. Musimy znaleźć coś takiego o nazwie gwiazdka. O, i teraz musimy, robiąc to super delikatnie przy użyciu rzeczy o nazwie tego, to coś, nakręcamy to gdzieś na taką odległość. O, żeby się dało jeszcze dociągnąć. No, da, dajemy tu. Musimy to, kurwa, kurwa, idealnie włożyć. Daj. Architekt!
No?
Nie pij, tylko podaj młoteczek. Ten żółty. Ten żółty. Właśnie, jeżeli mamy ten żółty młoteczek, delikatnie, uderzonko po uderzonku. Oglądałem poradnik. Albo spróbujmy to zrobić yy, lepiej. To jest jeszcze mój drugi. To jest już mój sposób. Teraz to wymyśliłem, panowie. Dobrze, mamy. <clears throat> Tak, żeby to było mniejsze. Od... Weszła gwiazdka. Puść to. Oglądałem u dirtowego bubu.
Też też.
Tak, kurde. Nie mogę.
To ja to mogę dokręcić. Daj mi coś zrobić.
Cicho. Nie możesz, ty jesteś architekt. Ty to zaprojektowałeś. Dobrze. <laughs> Pan architekt, dobra. I teraz, jak już pięknie dociągnęliśmy, to odciągamy. I teraz robimy ziu, ziu, ziu. Widzicie?
Mhm.
Krótki coś ten amorek. O, czekaj, ty. Patrz, amorek w drugą stronę chodzi.
Ty. Ej, teraz porządnie pada śnieg.
To jest... Nieważne. Architekt dobrze, co nakładamy. Dobrze, pan nagrywaj cały czas pan.
Dobre, nakładamy.
Pan, pan architekt, dobra. Pan.
Czy to jest... No, jeszcze.
Dobrze, czekaj, to musi tu wejść. Teraz, o. Dobra. Teraz cztery F S A.
Ty. Hmm. Ty.
Hmm?
Otworzy to. Weź to jeszcze podkładki. Jeszcze podkładki.
Co komu smara?
Podkładki!
Aha.
Ale dobrze, wyciągnij kierownicę. I teraz...
Zrobimy to bez... Mogłeś wziąć biały, Szymon, lepiej wygląda.
Pańce. No. Dobra, i teraz smarujemy to całe, żeby łatwiej podkładki nam wchodziły.
Inaczej panie Szymon.
Cały czas, żeby ładnie wchodziły. O. I nałóż. I teraz sprawdzamy, jak to bardzo śmieszne. <laughs> Dobrze, a więc tak.
Ja pierdolę! No.
Pierwsze dociągamy mocno, żeby zaciągnąć wszystkie stery, żeby wszystkie łożyska powchodziły. I żeby gwiazdka miała wypaść, żeby wypadło.
Tutaj na śrubeczki ja bym dał Tutaj.
O, pokaż się. Trzyma?
Już.
Panie, ty! Weszło! Kurwa, nie, tam się nie smaruje. Kurwa, czekaj, bo teraz... Poczekaj, podnieś to, podnieś rower.
Miałem jakiś szmatek.
Montujemy teraz. Już, tu mamy praktycznie amortyzator.
Gdzieś jakiś szmatek.
Czekaj, busa. No i busa to jest ważniejsze, a nie, klient na smak.
Wiemy.
Klient na smak, dobra. Dalej.
Ej, bo dają, dadzą ograniczenie wiekowe.
Nie? Chwila, pamiętajcie. O, no to robić. Poczekaj, coś... Coś się zjebało to jest. Kurwa. Coś nie działa, poczekaj. To...
Co? Ty, a żebyś na odwrót tego nie dał. Na odwrót, na odwrót!
Jak na od... Co na odwrót?
A nie, dobra. To ty masz ośkę na odwrót.
Ale to jest na odwrót właśnie.
Ośka jest na odwrót.
Jest zamontował, kurwa. Błoty, kurwa, rzeczywiście.
To był cały z błota.
Debil śruba. Dobra. Dobra, teraz kręcimy. Potem przeprowadzać. Ciach, ciach, ciach. Ciach, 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 ciach. Dobra, ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach. Jeszcze. O.
Szymon, to na pamiątkę weź.
Jest.
Jeszcze. Tak delikatnie w tą. Czekaj.
No, ruszyło się, no.
Nie, jeszcze troszkę. Mocniej to ściśnij, bo to trzeba tak...
No. Jest.
O, byłoby, no.
No, dobrze. Teraz patrzcie się i uczcie, wykręcać śrubki. Bo nie umiecie tego.
Dajemy gotować, jak się umyje prawie.
Nie umiecie tego? Ostatnie poprawki. Musimy rowerek wyczyścić panu Szymonowi, tutaj, misterowi. No, oczywiście.
Masz trytytkę na szczęście.
Zostaw to na razie, potem. Potem domontujemy wszystko na trytytki.
Jak silni to będzie.
A.
Ja tak!
No to? Czyli gdzieś tu. Do napisu. Dobra. Puść to.
Możesz tego kombinerkami?
Pokazać to? Ja patrzę się.
Tym dotrytytem gdzieś to mógł przeciąć.
Jak to?
No dobra, no.
Dobra. Teraz to trzeba namontować.
Ja bym to pierwszy dał na kierownicę sygnał.
Patrz się pan. Zobaczyć, rower jest już skończony. Mamy prawie działający amortyzator nowy. Nowy, mamy oponę, nową obręcz nówki firmy Maxxis. Mamy hamulce dwa, mamy jakieś takie gripy za dwadzieścia siedem złotych, dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt. Bardzo ładne. Dobrze, teraz zobaczmy reakcję właściciela. Marzenia się spełniają. Kurwa, chłopak. Dobrze. Teraz w ramach nowego rowerka dostaje pan od nas super szybki internet. Plus! Plus telewizja.
Na pewno się przyda.
I masz pan laptopa. Dla dzieci.
Dziękujemy.
Nie gasi.